Witam w pierwszym poradniku na tym kanale. Jest to poradnik do gry Hearts of Iron. Będzie, będę tutaj opowiadał o szablonach do tej gry, bo wiele osób nie wie w ogóle, o co z nimi chodzi i używa podstawowych szablonów, które są nieskuteczne, grając Niemcami. Więc tak, zacznę. Tutaj, to jest szablon na front zachodni, czyli, uzna czyli po prostu podczas y, operacji Fall Gelb, czyli atak na Benelux i atak na Francję. Yy, więc co tutaj potrzebujemy? trzynaście batalionów piechoty, dwa bata bataliony artylerii przeciwlotniczej i cztery bataliony artylerii. A na, wspar na wsparciu potrzebujemy saperów, artylerię, wsparcie artylerii przeciwlotniczej i oddział zwiadu kawalerii. Czemu kawalerii? Bo na przykład kompania pojazdów opancerzonych zmotoryzowana albo kompania lekkich pojazdów jest nieskuteczna przy piechocie. No dobra, może te lekkie pojazdy są skuteczne. Więc tak, dalej. Dalej mamy piechotę morską. Piechota morska przydaje się, gdy na przykład jako Niemcy chcemy wykonać operację Lew Morski i zdesantować się na, no, na terenach brytyjskich. Albo na przykład jeśli planujemy jakiś inny desant. Ale oczywiście zwykłymi dywizjami też można robić desanty. Ale one, te, ta dywizja jest po prostu bardziej skuteczna. Więc tak, potrzeba tutaj czternaście batalionów piechoty morskiej i cztery bataliony artylerii. A na wsparciu e, arty, wsparcie artylerii przeciwlotniczej, saperów, sygnalizację, logistykę i artylerię. E, jest to dosyć ten ważne, ponieważ on, oni dostają bonusy, gdy atakują na rzekach oraz gdy robią desant. Więc są to najlepsze dywizje do robienia desantu. Dalej mamy garnizon, czyli e, jednostki, które będą zostawać w okupowanych miastach. E, ja zawsze robię po prostu rozpiętość bojową dziesięć, czyli pięć batalionów piechoty i żandarmerię. I ogólnie teraz jest to teraz trudniejsze ten, to garnizowanie, więc przy okazji wyjaśnię, jak to działa. Ja tutaj podbiłem wcześniej sobie Holandię, żebym mógł to wyjaśnić. Więc tak, tutaj wybieracie szablon, jaki chcecie. Ja tutaj użyję tego garnizonu. I, to, i te dywizje będą w tych okupowanych miejscach. I musicie uważać, żeby najlepiej te, to nie przekroczyło powyżej trzydziestu, bo wtedy będą już fabryki wam eksplodować. Ja zawsze daję ten szablon oraz tajną policję, a jak jest już naprawdę źle, to daję gubernatorstwo wojskowe.
Więc tak zawsze u mnie wygląda. Dobra, dalej. Dalej mamy obronę portów i wybrzeża. Uznajmy, że pokonaliście Francję i Belgię, no Benelux. Uznajmy i Francję. No to tak. To możecie się spodziewać ze strony Anglii lub ze strony Amerykanów operacji Overlord, czyli lądowania na, na terenach brytyjskich. E, ta, brytyjskich, przepraszam, francuskich. Więc najlepiej zawsze sobie zrobić tak siedemdziesiąt sześć tych dywizji i po prostu... Y, oj, nie mam dywizji, więc nie mam jak pokazać. Po prostu potem garnizonować wybrzeża i porty na terenach y, no, plażowych. Więc tak, dalej. Jest normalna dywizja czterdzieści, czyli rozpiętość bojowa czterdzieści. O, jak coś, jak gracie Niemcami, to nie róbcie do ataku rozpiętości dwadzieścia lub dziesięć, bo to jest po prostu mniej skuteczne. Najlepiej robić tylko czterdzieści. Więc tak, co tutaj potrzebujemy? czternaście batalionów piechoty i cztery bataliony artylerii. I w wsparciu saperów, artylerię, wsparcie artylerii przeciwlotniczej, oddział zwiadu kawalerii i logistykę. Jest to standardowa dywizja używana praktycznie wszędzie, na każdym kraju. Dalej jest dywizja przeciwpancerna, czyli to się przydaje podczas operacji Barbarossa, gdyż Sowieci mają dużo czołgów. A więc tak, co tutaj potrzeba? czternaście batalionów piechoty, sześć batalionów artylerii P P A N S, dwa bataliony artylerii, w, przy wsparciu potrzeba saperów, wsparcie P P A N S, oddział zwiadu kawalerii, arty-, artylerię i przeciwlotniczą artylerię. Ma to aż czterdzieści cztery piercingu, co może rozwalać nawet czołgi ciężkie. Dalej są czołgi lekkie. Czołgów nigdy nie róbcie, nie róbcie rozpiętości bojowej dziesięć lub dwadzieścia, tylko zawsze czterdzieści, gdyż po prostu są nieskuteczne, yy, roz-, tamte inne rozpiętości. Więc co tutaj potrzebujesz? czternaście batalionów, y, lekkie, lekkich czołgów, to jest oczywiście na lekkie czołgi, i sześć batalionów piechoty zmotoryzowanej. A przy wsparciu trzeba saperów, logistykę, sygnalizację, artylerię i tutaj ważne, zmotoryzowaną kompanię zwiadu lub przy lekkich działa też kompania pojazdów opancerzonych, czyli to. A to też można w sumie dać, ale mało kto tego używa. Więc tak, dalej. Dalej są czołgi średnie. Tutaj potrzeba czternaście batalionów piechoty śre-, e, piechoty średniej, przepraszam, e, czołgów średnich. I tutaj ważne, dawać piechotę zmechanizowaną, gdyż, e, po prostu zmotoryzowana nie jest tak, e, skuteczna przy czołgach średnich i ciężkich. A tak to wszystko jest takie same.
No, może to, możecie sobie po prostu zrobić to wszystko to samo, tylko że zamiast czołgów lekkich i zmotoryzowanej piechoty, po prostu dać zmechanizowaną i czołgi średnie. I teraz chyba już, no, już ostatni template, czyli czo-, e, czołgi ciężkie. Tutaj jest to praktycznie to samo co u średnich, tylko zmienić czołgi średnie na ciężkie. Więc to chyba na razie tyle z pierwszego poradnika. Życzę wam miłego wieczoru, nieważne, nie wiem, o której to oglądacie, ja na przykład to nagrywam o pierwszej rano, więc do widzenia!